Audycja 5 minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o 12:30 oraz w sobotę o 7:30. Zaprasza Dariusz Ziarko. Sponsorem audycji jest PROCAM Polska.
Dzień dobry, z tej strony Dariusz Ziarko. Witam Państwa w audycji, w której porozmawiamy na temat skutecznego i bezpiecznego sposobu zwalczania szkodników po kwitnieniu. Moim dzisiejszym gościem jest doradca terenowy ICB Pharma Barbara Błaszczyk.
Dzień dobry, witam Państwa.
Co masz na myśli, mówiąc bezpieczny sposób zwalczania szkodników?
Siltac EC, bo o tym produkcie dzisiaj będziemy opowiadać, to unikalne rozwiązanie służące do skutecznej walki z wieloma szkodliwymi owadami i roztoczami żerującymi na roślinach uprawnych. Preparat działa w sposób fizyczny, nie zawiera substancji aktywnych występujących w pestycydach, w związku z tym nie generuje ich pozostałości w owocach i warzywach. Produkt nie posiada też okresu karencji, można go stosować nawet na krótko przed zbiorem. Dzięki temu, że nie zawiera substancji czynnych środków ochrony roślin, również nie generuje odporności u zwalczanych szkodników i może być używany do zwalczania wszystkich drobnych szkodników typu mączliki, miodówki, wciornastki, przędziorki, larwy miseczników czy przede wszystkim mszyce.
Jaki sposób działania ma preparat Siltac?
Siltac EC to jedyny preparat oparty na chronionej prawem patentowym technologii przestrzennego sieciowania 3D i PNS. Technologia ta umożliwia zakleszczenie szkodnika w trójwymiarowej polimerowej sieci, co znacząco wzmacnia efekt unieruchomienia i zapewnia jego natychmiastową i skuteczną eliminację. Siltac EC zawiera mieszaninę polimerów, głównie silikonowych i siloksanów, natomiast zwalczać nim można i mączliki, i miodówki, i wciornastki, i przędziorki, a także larwy miseczników i przede wszystkim mszyce, które bardzo szkodzą wielu uprawom roślin sadowniczych.
W którym momencie najlepiej zastosować Siltac?
Preparat Siltac EC zastosować trzeba po pojawieniu się szkodników na roślinie. Preparat nie działa zapobiegawczo, czyli nie możemy sobie zapewnić efektu zapobiegania czy prewencyjnego, takiego, który wspomoże rośliny systemicznie. Należy bardzo skrupulatnie monitorować plantację i faktycznie w momencie, kiedy pojawią się szkodniki, zastosować Siltac. Na pewno warto pamiętać o tym, że gwarancją skuteczności zabiegu jest dokładne pokrycie cieczą użytkową tych wszystkich miejsc, gdzie występują szkodniki. Czyli również pamiętajmy o tym, żeby spodnia strona liści, gdzie bardzo często żerują przędziorki, również była bardzo dokładnie opryskana.
Siltac stosujemy na dzień, na noc.
Zdecydowanie Siltac stosujemy w takich warunkach, które zapewnią szybkie wysychanie cieczy roboczej na roślinach, czyli na suchy liść w ciągu dnia, ale pamiętajmy o tym, że podczas bardzo słonecznego dnia zabieg mógłby spowodować uszkodzenia na roślinach.
Więc stosujmy go raczej przy pochmurnej pogodzie i pamiętajmy o tym, żeby bardzo dokładnie opryskiwać wszystkie części rośliny tam, gdzie występują szkodniki.
Jaka dawka powinna być użyta?
W przypadku drzew owocowych, czyli i ziarnkowych, i pestkowych, i w roślinach jagodowych, zalecanym stężeniem jest 0,1 do 0,15%, czyli od 100 do 150 ml preparatu w 100 litrach wody. Przy gruszach, które z reguły są bardziej wrażliwe na preparat, stosujemy stężenie 0,12%, czyli 120 ml preparatu w 100 litrach wody. No i tutaj w zależności od tego, jakiej ilości wody Państwo używacie w drzewach owocowych, to jest od 500 do 750 litrów na hektar, a przy roślinach jagodowych od 500 do 800 litrów na hektar.
Czy można łączyć Siltac z innymi środkami owadobójczymi?
Siltac EC to dodatkowa moc w mieszaninę właśnie z preparatami owadobójczymi. Preparat działa fizycznie na szkodniki, natomiast insektycyd działa biochemicznie. Zyskujemy zatem podwójny mechanizm zwalczania. Ponadto Siltac EC zapewnia bardzo dokładne pokrycie traktowanej powierzchni cieczą roboczą, co sprawia, że szkodniki są dłużej i bardziej narażone na substancję aktywną insektycydu, zatem zabieg jest zdecydowanie bardziej skuteczny.
Przypomnę, że dzisiaj w radiu pojawiła się doradca terenowy firmy ICB Pharma Barbara Błaszczyk.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Zapraszam słuchaczy za tydzień o tej samej porze. Dariusz Ziarko.
Sponsorem audycji jest PROCAM Polska. Audycja 5 minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o 12:30 oraz w sobotę o 7:30.